Patrzcie, jaką miejscówkę sobie Glut znalazł. Ty! Już tam siedź, niech wszyscy widzą, jak ty dbasz o malucha. A później łapy wszędzie tylko poodciskane. Uciekamy stąd, tutaj nie można siedzieć. Już, nara. Słuchajcie, jednak jeszcze będzie się działo w tym roku. Mianowicie będzie się działo to, że ruszymy tutaj z budową fundamentu pod wędzarnię. Tak jak widzicie, już trochę sprzętu jest rozłożone. I już z żyłki wszystkie są porozciągane. Tutaj był majster rano u mnie i wszystko wyznaczyliśmy. Także tutaj będziemy kopać sobie fundamencik elegancko. Tutaj zakręca, cyk, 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 tutaj zakręca. Leci pyk, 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 aż dotąd. 90 stopni zakręca i tam. Także taki fundament tutaj się szykuje. No i co? I nie ma co gadać, nie ma na co czekać, tylko trzeba brać się za robotę, bo sporo kopania przede mną dzisiaj. Mam nadzieję, że do wieczora to wykopię. Najpierw chcę wykopać właśnie tutaj, chociaż... Bo tak, bo tutaj będziemy z tego miejsca, czyli ze środka. Tak jak tutaj cyk, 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 tak leci murek, to tutaj ze środka będzie trzeba wyjąć to. Tam chyba bodajże 70 cm będzie trzeba zdjąć tego żwiru stąd. Także tutaj też trzeba będzie wszystko wywalić ze środka. Tak czy inaczej, ale to może później już. Bo tutaj będziemy płytę wylewać. Ogólnie będzie wylana tutaj płyta, zazbrojona. Ale to później wam może opowiem. Na razie biorę się za robotę. Co, Glucie, jak mówisz, brać czy nie brać się za robotę? Ty to byś mógł się wziąć za robotę, wiesz? Serio. Grubasie. Tak sobie przyszedłem tutaj ze szpadelkiem i tak sobie pomyślałem, gdzie ja będę rzucał ten żwir, w którą stronę. Do środka nie będę rzucał, bo potem, bo ze środka trzeba będzie wyjąć go z powrotem. Na zewnątrz jest mi niepotrzebny, z tej strony tak samo. Więc przyjechałem sobie ciapkiem, podstawiłem sobie łyżkę na razie z tej strony, później przestawię sobie ją z tej, z tamtej, cyk, cyk, cyk. Jak trzeba, to do środka wjadę. No i rzucam pomału sobie do łyżki. 3 łyżki już wywiozłem. No już tak mam do kolana, czyli jeszcze gdzieś tak dotąd pewnie będzie trzeba wykopać. Ogólnie tutaj przy żyłce na około 90 cm do tyłu, na szerokość 40 cm. A tutaj dalej na tej całej płaszczyźnie będziemy kopać około 70 cm do dołu od żyłki. Także trochę kopania tutaj jest.
Dzwoniłem, znaczy tak. Powiecie mi, że a może jakiegoś tego, może jakąś mini koparkę byś sobie, Mateusz, wziął, byłoby ci lżej. Albo jakiś ostrówek na przykład. Dzwoniłem i do tego, i do tego. Pan z Ostrówka powiedział mi, że on nie ma czasu, on nie przyjedzie. 5, no tam 6 kilometrów do mnie ma. Ale on mówi, że za daleko. Jechać jemu za daleko jest. Mówi, że on nie przyjedzie. Nie ma czasu w ogóle, za daleko. No to mówię, dzwonię do tego, dzwonię do mini koparki, nie? Podałem mu przez telefon wymiary, co chcę mieć zrobione, jak wykopane. Pan mówi 8 stów, nie? Ja mówię, chyba po chuj. I jeszcze jedna rzecz, że jeszcze chciałem zlecić to komuś, nie? Mówię, dam komuś parę stów, może nie 8, a na przykład 1/3 tej kwoty, niech mi przyjdzie na jeden dzień, bo więcej roboty tutaj nie ma. Niech mi to wykopie. Jeden ma praktyki, drugiemu się nie chce, trzeci woli oglądać trudne sprawy, czy tam dlaczego ja. No i co? I musiałem odpalić ciapka. I sam się za robotę wziąłem. Chociaż mam też inne roboty w domu. No ale co, jak sam nie zrobię, to nikt nie zrobi. I taka to robota. No. Uwaga na żyłkę. I się grzeje pomału. Hopsa! Przykleił się czy nie? A jak? Zobaczcie, pół łychy piachu zostało. O! Chyba teraz lepiej, co? No teraz luks. Dobra, lecimy dalej. A, bo jeszcze wam pokażę może jedną rzecz. Tylko sobie odjadę kawałeczek do tyłu, bo tam ostatnio ten dystans robiłem. Bo mi się koło wykrzywiało o te. I tam wielu oczywiście specjalistów już zdążyło się wypowiedzieć w tej kwestii, że ograniczyłem sobie skręt. Także ja skręcam w prawo. Na maksa, więcej się nie da. Już wam pokażę, jak to wygląda od przodu.
Od przodu mniej więcej tak to wygląda, jak skręcam w prawo, czyli dystans nie działa w tą stronę, bo jest tylko zamontowany w lewo. I tak to się przedstawia. A teraz przekręcimy sobie kierownicę w drugą stronę. Tyle, ile fabryka dała. Czyli tyle dała. I zobaczymy, jak to z tej strony wygląda. No i zobaczcie, czy ja w tym siapku naprawdę ograniczyłem sobie sprzęt, no sprzęt, skręt. No zobaczcie sami, przecież może dosłownie ociupinkę. Ociupinkę, nieznacznie. Zobaczcie, jak to koło mocno skręca. Ale oczywiście specjaliści wiedzą lepiej. Więc nie będę się z specjalistą kłócił. Haha. Lecimy, nie śpimy. Godzina 14 z groszem. <clears throat> A ja już jestem na półmetku kopania. Zobaczcie, jak mi sprawnie idzie. Teraz turem sobie wjeżdżam elegancko, tutaj łyżkę sobie spuszczam aż do samego dołu. Także fajnie, nie trzeba już rzucać do góry, to mnie cieszy. <clears throat> Tu już mam <clears throat> praktycznie na gotowo wybrane. Jeszcze tam będę musiał troszeczkę na jeden sztych, będę musiał jeszcze więcej głębiej <clears throat> wyciągnąć ten piach. Glut też mi pomaga, tak, patrzy się. Glut numer 1 i tutaj jest glut numer 2. Chodź, glucie, będziemy głaskać, no. Ale fajnie. Czochranie, czochranie bobra. <laughs> Dobra, i jeszcze tutaj mi został róg do wykopania. Cyk, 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 cyk. Tak jak macie zaznaczone, tutaj róg cały. I później muszę się kierować tutaj w stronę tego winkla. Tutaj mam winkiel, cyk, cyk, cyk. I to jeszcze muszę wybrać. No będzie ciężko dzisiaj to zrobić. Jakbym mówię, jakbym zaczął od rana, to bym to zrobił. O kurde, biorąc pod uwagę to, że jest wcześnie ciemno, bo już koło czwartej już szarówka się robi taka. No to ciężko będzie. Także ja jakbym się od rana wziął i bym dorobił do nocy, to bym to zrobił. A tak to może być różnie. Odkładam kamerę i biorę się za robotę. <laughs> Ale poszedł jak armata. Nie?
Wiecie co wam powiem tak szczerze, że ja już ostatnio sobie nad tym myślałem. Bo tak, ja już mam 28 lat na karku, a jak cofnę się pamięcią tak z 10 lat, 11, 12 lat do tyłu, to w pamięci mam cały czas to, że ja mając tam 16, 17, 18 lat, szukałem w gazecie, dzwoniłem po znajomych, kontaktowałem się z różnymi ludźmi w sprawie jakiejkolwiek roboty, tak żeby chociaż zarobić sobie dosłownie tych parę złotych, bo wiadomo, pracy nie było, bo była szkoła, więc a kasa była potrzebna, bo nawet na przysłowiowe piwko czy imprezę chciało się mieć w kieszeni troszeczkę drobniaków. No i ja szukałem praktycznie cały czas jakiejś dorywczej roboty, a to przy truskawkach, a to przy wiśniach, a to przy tym, przy jabłkach, jakieś prace polowe, jakieś... Też tymczasowo pracowałem troszeczkę na budowlańce. I cały czas tą robotę gdzieś się szukało, cały czas tej roboty się szukało, że to tak, żeby zarobić dosłownie parę groszy. A teraz ja chcę dać komuś na przykład 200 zł, 250, no już nawet 300 bym dał złoty dniówki, tak żeby ktoś do mnie przyszedł, tam kilka godzin mi pomógł i nie ma komu. Ludziom się po prostu nie chce, ja nie mogę tego pojąć, że jest kasa do zarobienia, a po prostu ludzie nie chcą przyjść do roboty. I to nie za jakieś tam 5 zł, 7, 10 czy 15 na godzinę, tylko dwa razy więcej. Nie wiem. Ja taki nie byłem kiedyś. Albo to może zależy od charakteru człowieka, no ja nie wiem. Na pewno to zależy od charakteru człowieka, albo czasy się zmieniły. Też tak może być.